Nie pomieściłby ksiąg, które należałoby napisać. O czym mówi to słowo? O tym, że będziemy oglądać film i ona mówi, i będziemy patrzeć na obrazy, o tym, jak Jezus uzdrawiał, jak Jezus był z Piotrem, jak Jezus był z Janem, jak Jezus był z Jakubem. Ale Jan tutaj mówi coś bardzo ważnego, że wiele rzeczy Chrystus może uczynić. Mało tego, Jan napisał tą Ewangelię trochę później. Oczywiście wcześniej też spisywał y, poszczególne słowa, y, odtwarzał, mówił innym ludziom Ewangelię, natomiast spisał ją trochę później i ten werset był takim końcowym, najważniejszą rzeczą, końcową najważniejszą rzeczą. Dlatego, że Jan wiedział, że Jezus Chrystus umarł i zmartwychwstał. I mało tego, że On zmartwychwstał, że On w niebo wstąpił, ale na tym się nie skończyła Ewangelia. Na, tak naprawdę dopiero się zaczęła. I dlatego tutaj Jan mówi o tym, że wiele rzeczy Jezus Chrystus czynił, czyni i czynić będzie do końca świata. I to jest najważniejsze. Jak będziemy oglądać ten film, głoszę wam. I sobie, też muszę przypominać sobie, że Jezus żyje. Że Jezus jest ten sam na wieki wieków. Czasami jest to walka wiary. Albo wierzę, albo nie wierzę. I wtedy załamanie, strach, przygnębienie. Wrócę do filmu, oglądać film o Jezusie. I czasami podchodzimy do filmu w ten sposób. To jest film, no ale życie jest zupełnie inne. Ale tu jest napisane, wiele rzeczy dokonał Jezus Chrystus. I wiele rzeczy także może dokonać dzisiaj, w moim i w twoim życiu. To jest najważniejsze.